Dzień dobry, jestem Dominik Ratajczak. W tym roku byłem zawodnikiem Lubelskiej Perła Polski. Od przyszłego sezonu dołączę do drużyny Team Sia Streame włoskiej grupy kontynentalnej. Wcześniej, w poprzednich latach za młodszych kategorii byłem zawodnikiem Olsztyńskiego Klubu Kolarskiego i przez większość czasu Kopernikus Akademii Michała Kwiatkowskiego. Bardzo się cieszę, że moja kariera idzie do przodu, że podnoszę swój poziom. Wreszcie trafiłem do grupy międzynarodowej, grupy zawodowej. Na pewno się bardzo cieszę, że mam taką możliwość, w szczególności po nie do końca udanym sezonie z Kraksą, która mnie skreśliła na połowę sezonu. Ale cieszę się, że docenili moje sukcesy z poprzednich lat, że jednak mimo, że już jestem zawodnikiem kategorii U dwadzieścia trzy, moje osiągnięcia z juniora dały mi przepustkę do dalszego rozwoju i dalej będę do tego dążyć, żeby osiągnąć swoje cele, wystąpić na Igrzyskach Olimpijskich i ponowić swój sukces z juniora, czyli koszulkę mistrza świata na torze, tylko w tym razem już w kategorii elity.
Olek Mordakow. Naszym trenerem jest Kazimierz Sokół. Reprezentujemy klub U K S Wygoda Białystok.
Jestem Wiktor Urban.
Antek Sawicki.
Maria Sienkiewicz.
Paweł Rynkiewicz.
Pozdrawiamy kibiców z Białegostoku i maratony kresowe.
Natalia Godlewska, Uczniowski Klub Sportowy Feniks w Krynkach. Jesteśmy na zawodach w Pruszkowie, stawiamy na sport. Oto zawodnicy.
Nazywam się Gosia Stupak.
Roxana Makarewicz.
Ja nazywam się Hubert Godlewski.
Sokólski Klub Kolarski Sokół, trener Piotr Kirpsza.
Borowski Dawid. Sawicki Filip. Dawid Grzęczan.
Fiodorowicz Jakub. Dereszkiewicz Michał.
Nazywam się Laura Malinowska, jeżdżę w szkółce kolarskiej Osir Golub Dobrzyń. Moim trenerem jest Wiesław Młodziankiewicz i pozdrawiam moją mamę, moich rodziców i moją szkołę.
Nazywam się Paweł Rynkiewicz, jestem z U K S Wygoda Białystok. No i dzisiaj będę startował w wyścigu eliminacyjnym i punktowym.
Nazywam się Kamil Honkisz, jeżdżę w klubie Sokół Kęty. Przyjechałem na tor w celach między innymi nauki jazdy i treningu. Dzięki wskazówkom pana Grzegorza Drajgera udało mi się nawet wyjechać pierwszego dnia na wiraż.
Y, Bardzo mi się podobało y, i chciałbym pozdrowić y, wszyscy, y, pana Zbigniewa Barcikowskiego, y, rodzinę, uczestników kursu trenerskiego i Grzegorza Drajgera. Dziękuję.
Nazywam się Zuzanna Zelcer, y, mieszkam w, w Glinniku, moim trenerem jest Wiesław Młodziankiewicz, trenuję w Grudziądzu, nie trenuję z powodu kontuzji ręki. Chciałam wystartować na Mistrzostwach Polski, niestety nie wyjdzie. Y, Pozdrawiam rodziców, dziadka i trenera.
Dzień dobry, witamy serdecznie z toru w Pruszkowie. Jest z nami najmłodszy zawodnik, który za chwileczkę będzie wskakiwał na rower i myślę, że po sezonie zimowym zacznę przygotowania do treningów szosowych. Tak? Będziesz się ścigał?
A póki co komu kibicujemy?
A póki co kibicujemy
Olkamy.
Olkowi, Aleksandrowi Korzybskiemu.
Z?
Z Wielkiej Nieszawki Kopernikus Toruń.
Z Kopernikus. Toninu.
Jestem Hania Kubieta z klubu Feniks. Moim trenerem jest pan Darek Skupień. Siedzimy tu cały weekend na torze, więc między startami gramy się, relaksujemy tak po prostu.
Jestem Paweł Chromik, jestem y, zawodnikiem klubu U K S Feniks Rydułtowy. Moim trenerem również jest pan Dariusz Skupień. W wolnych czas, w wolnym czasie y, między wyścigami gramy w karty oraz trenujemy do nowych startów.
Jestem Igor Kaznocha, jestem z klubu kolarskiego Żory. Moim trenerem jest również Dariusz Skupień. W wolnej chwili yy, gramy w karty, naprawiamy rowery.
A jestem Zofia Lamik z klubu U K K S Imielin Team. Moim trenerem jest trener Piotr Szafarczyk.
Nazywam się Filip Niemczewski, moim trenerem jest pan Kuba Dąbrowski. Jestem z K T K Kalisz, a to są moje przyjaciółki.
Lena Jocher i Ada Kwieciak.
I aktualnie relaksujemy się przed kolejnymi startami.